Cześć, nazywam się Ania.
I Bartek.
Chcielibyśmy życzyć Wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego
W nowym roku,
również. I przy okazji zapraszamy Was serdecznie na nasz kanał na YouTubie,
który właśnie parę dni temu otwarliśmy.
Znajdziecie tam informacje o naszej podróży, stylu życia, Karaibach, ludzi, których poznajemy na swojej drodze.
Generalnie dzielimy się wszystkimi naszymi fajnymi i też niefajnymi doświadczeniami.
Dziękujemy i zapraszamy.
Pa!
Thank you.
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama, abre a consciência dos seus filhos a crescer.